Znajdujemy się przed szkołą podstawową numer dziesięć imienia Janusza Korczaka w Tarnobrzegu, jedną z największych placówek oświatowych w mieście. Całkowita powierzchnia szkoły wynosi jedna i dwie dziesiąte hektara. Funkcjonuje ona w mieście już trzydzieści cztery lata. Pierwsi uczniowie zaczęli tu naukę w roku szkolnym tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. W ławach szkolnych zasiedli wówczas jedynie pierwszo- i drugoklasiści. Robotnicy ciągle jeszcze pracowali na placu budowy, kilka skrzydeł gmachu szkolnego czekało wciąż na oddanie do użytku. Dlaczego władze miasta zdecydowały się uruchomić nieukończoną w pełni inwestycję edukacyjną? Był to czas, gdy Serbinów, osiedle mieszkaniowe znajdujące się w otoczeniu szkoły, szybko się rozbudowywało.
To było dawno temu. Tarnobrzeg był w latach osiemdziesiątych bardzo dynamicznie rozwijającym się miastem. Powstawało tutaj wiele mieszkań, rozwijał się przemysł siarkowy, przybywało ludzi i ja również e, przybyłam do tego miasta z dalekiej miejscowości, odległej o sześćdziesiąt pięć kilometrów. Otrzymałam tutaj mieszkanie w Tarnobrzegu i przeprowadziłam się. Akurat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku otworzona została właśnie szkoła podstawowa numer dziesięć i y, było bardzo duże zapotrzebowanie na y, m, nauczycieli. I zostałam zatrudniona tutaj w tej szkole i mm, pracuję praktycznie właśnie od tamtego czasu.
Od tego roku dysponujemy nową szatnią. Każdy z nas ma własną szafkę.
Rada Rodziców jest powołana do tego, aby wspierać i wspomagać działalność statutową szkoły, czyli gromadzić na koncie Rady Rodziców fundusze, które pomogą w realizacji pewnych projektów, organizowania konkursów, zakupie nagród i dyplomów na zakończenie roku szkolnego. W ostatnim czasie Rada Rodziców też finansowała w części sprzęty do klas jeden trzy, ozoboty i tego typu rzeczy. Posażyliśmy klasy starsze w szafki. Piszemy programy, wnioski do Urzędu Miasta o to, aby zagwarantować uczniom tej szkoły na przykład zajęcia pozalekcyjne, wspomóc organizację pikniku szkolnego, który zawsze jest na przełomie września lub października każdego roku.
Nasza szkoła robi wiele ciekawych rzeczy, na przykład wydaje gazetkę. Nazwa gazetki wzięła się od bogini Famy która była boginią roznoszenia wiadomości. W gazetce piszemy o tym, co robimy, gdzie wyjeżdżamy, bądź jakie sukcesy odnosimy.
Ja uczęszczam na zajęcia kółka teatralnego pod tytułem Teatrzyk Kabarecik. Wybrałam te zajęcia dlatego, że mam możliwość pokazania swojego talentu aktorskiego na scenie. Robimy przedstawienia na różne święta oraz bez okazji, na przykład na walentynki. Właśnie ćwiczymy występ z okazji walentynek. Odbędzie się oczywiście czternastego lutego. Spotykamy się raz w tygodniu, by ćwiczyć na scenie i doskonalić swoje umiejętności taneczne i aktorskie.
Na lekcjach chemii często eksperymentujemy. Ciekawe, czy moi znajomi robią teraz jakieś doświadczenia.
Jest to największa podstawówka w mieście i chyba w ogóle największa szkoła. Jak dla mnie z perspektywy dyrektora, no to wyróżnia się wspaniałą atmosferą, świetnymi nauczycielami, którzy dbają o was, o uczniów i no i właśnie uczniami. Jeśli mogę dodać jeszcze jedno słowo do tego, co nas wyróżnia, to zdecydowanie wyróżnia nas to, że realizujemy w naszej szkole aż trzy projekty Erasmusa, co jest rzeczywiście rzeczą wyjątkową i zawdzięczamy to wspaniałym nauczycielom, ale też uczniom, którzy znakomicie w tych projektach pracują. Wedle mojej wiedzy nie ma drugiej takiej szkoły, która by podstawówka realizowała choćby jeden projekt w chwili obecnej.
Szkoła angażuje się w różne programy, na przykład Erasmus. Co zyskujecie dzięki temu programowi?
Zyskujemy możliwość poznania nowych ludzi, nowych języków, jak i nowych kultur. Nam udało się odwiedzić Litwę, Czechy i Hiszpanię. Ja zapamiętałem wyjazd do Czech, ponieważ poznałem tam kolegę, z którym utrzymuję do teraz kontakt. Wszystkie wycieczki były znakomicie wykonane, najbardziej do Pragi, ponieważ zwiedzaliśmy tam centrum kosmiczne, jak i samo centrum handlowe, które było świetne.
Mamy y, dzięki między innymi programowi Cyfrowa Szkoła, ale również dzięki y, projektom europejskim bardzo bogatą tą bazę i wyposażenie y, szkoły. Mam tutaj na myśli komputery, y, ogromną ilość tablic multimedialnych, świetnie skomputeryzowaną szkołę i, i sieć w niej bardzo dobrze działającą.
Na lekcjach wychowania fizycznego można odciąć się od codzienności szkoły. Tutaj w ławkach nie siedzimy. Tutaj uprawiamy różne sportowe dyscypliny.
Dzieci, z którymi pracuję, uczniowie klas jeden trzy, zawsze mm, są y, tymi najmilszymi, są wspaniałymi dzieciakami, bardzo wesołymi, radosnymi, szczerymi. Przychodzą do szkoły z radością, e, cieszą się, ale też biegają po korytarzach, bawią się, e, przeżywają wspólne przyjaźnie, są radosne. Szkoła zmieniła się. E, chcąc przygotować karty pracy, musiałam wielokrotnie przepisywać, czy krzyżówkę przerysować tyle razy, ile miałam uczniów w klasie. W tej chwili mogę to zrobić bardzo szybko, korzystając z technologii, wydrukować sobie w domu i mieć gotowe. Mogę powielić, mogę skserować, a więc mnie pracuje się dużo łatwiej. Oczywiście w tej chwili dużo częściej korzystają z różnych technologii, z komputera, z telefonu, mają więcej możliwości zdobywania wiedzy, więcej mogą wyjeżdżać, poznawać świat. Niemniej są to dzieci, które lubią bawić się i lubią uczyć się przez aktywne poznawanie, a więc wszystkie wycieczki, wyjścia, zabawy sprawiają im bardzo dużo, dużo radości.
Słyszycie? Nie słyszymy dzieci z Tarnobrzega. No, a teraz nas słyszycie? No. Pozdrawiamy, powiecie głośno.